Cześć moi kochani, z tej strony Kowalex. Yy, zacząłem już odpakowywać sobie Bravo Sporta. Jak widzicie, jest on już tutaj otwarty. Yy, trzeciego na moim kanale. Ale przerwano mi i musiałem przerwać nagranie. Yy, tak więc wracam. Yy, no i jak mówiłem, otwieram dzisiaj sobie Bravo Sporta. Bravo Sporta z tego względu, że chciałem sobie po prostu kupić saszetkę. Ale no wydawało mi się to nieopłacalne, ponieważ mamy za trzy pięćdziesiąt Bravo Sport, do tego jeszcze mamy piękną limitkę, saszetkę, plakat, no i gazetę. Tak więc sobie teraz z powrotem wyjmę te, te, o, dobra. I mamy limitkę Torresa, ja już wcześniej zauważyłem, że ona jest troszeczkę pogięta. Mm. Nie wiem, czy to będzie na filmie widać, ale tutaj no chyba coś tam widać, takie zgięcia tutaj. Ale to muszę światłem poświecić, a jak światłem poświecę, to, to widać niestety światło, a nie... No tutaj w każdym razie są takie zagięcia i to jest zgięty Torres. Tak więc no troszeczkę niefajnie na to wygląda. No i mam oczywiście saszetkę z update'u, mamy saszetkę z Jacksonem Martinezem, Welbeckiem, Ibrahimowiczem oraz Tonim Kroosem. Nigdy nie omawiałem specjalnie tak ty, tutaj tego, więc teraz może omówię saszetki, bo powiem, że już taki krótki filmik, no to mogę sobie na to pozwolić. Saszetki bez kodów, brawo. Mm, tak, do zebrania. Nie wiem, czy teraz to będzie widać. Sfokusuję, czy nie. Dobra, będę czytał. I tak to już każdy zna na pamięć. sześćdziesiąt cztery y, karty bazowe. Y, jedna karta y, y, z logiem. szesnaście round of szesnaście, jeden na dwie i pół paczki. Impakty, jedna, osiem impaktów, jeden na cztery. dwanaście fansów, jeden na sześć. osiem key playerów, jeden na dziewięć. Po jednym masterze one to watchu i risingu wszystko jeden na dziesięć. Ładnie, nie chcę sfokusować mi. Dynamo. No co jest? Nie wiem. Dynamo jeden na trzynaście, Adrenaline X L jeden na trzynaście, Official Ball jeden na trzynaście, Defensive Rack jeden na piętnaście, Magic Moment jeden na piętnaście, niby. Berlin jeden na dziewiętnaście, no jak jest Berlin rzadszy od Magiców, to ciekawe. Game Changer jeden na trzydzieści i Inventive jeden na sześćdziesiąt paczek. Tak więc teraz sobie właśnie taką saszetkę z update rozpracujemy w moim domowym zaciszu. Jest to już moja trzecia gazetka Bravo Sport. Prawdopodobnie ostatnia, ale nie wykluczam, że jeszcze się pojawią filmy właśnie z tych unboxingów. Przekładam sobie trzy pierwsze karty, bo tu za... A, fans. Dobra, mam tak. Kieran Gibbs na karcie bazowej. Safari, bazóweczka. Sokratis. Kurde, Koszta. Koszta jego mam. Tak więc Koszta jest na wymianę.
I mamy Impact. Impact Fernando Torres. Jeszcze bazóweczka Khediry. Torres, no to jest mój drugi impact. Bardzo rzadko mi te impakty wpadają. A koszta niestety mam tylko cztery fansa, jest to moja powtórka. Tak więc saszetka jak najbardziej ok. Jest fans, jest impact. Nie bez rewelacji, ale zawsze coś. Mm. Szkoda tylko tego koszty. Mógłby wpaść jakiś Neymar, Messi albo coś w tym stylu. No w każdym razie ja Wam bardzo za ten y, film dziękuję. Dziękuję, że go oglądaliście. Y, dziękuję, że mam już na swoim koncie tam ponad trzydzieści subskrypcji. No i co? W tym y, odcinku to wszystko. Do usłyszenia. Kowalex. Cześć.